Witam wszystkich. Przedstawiamy kolejny tutorial firmy AUTODOC przedstawiający wymianę części samochodowych. Na tym filmiku pokażemy Tobie, jak samodzielnie wymienić końcówkę drążka kierowniczego w Volkswagen Transporter T4. Sprawdź znajdujący się poniżej opis do linków do naszego sklepu internetowego, w którym możesz kupić części zamienne. Poluzuj śruby mocujące koło. Użyj nasadka o numerze 19. Zwolnij listwę zębatą na końcówce. Za pomocą specjalnego urządzenia wyciągnij końcówkę. Użyj klucza płaskiego numerze 24. Zwolnij śrubę zabezpieczającą makującą końcówkę do drążka. Odkręć końcówkę drążka kierowniczego. Przykręć nową końcówkę drążka kierowniczego. Zaciągnij śrubę nakrętkę zaciskową na nowej końcówce. Zaciągnij śrubę zabezpieczającą końcówki. Zainstaluj koło.
Sprawdź i w razie potrzeby wyreguluj ustawienie kół w Volkswagen T4. Dziękujemy za obejrzenie naszego tutorialu. Zapisz się na kanał AUTODOC i nie przegap nowych filmików. Jeśli go polubiłeś, kliknij w przycisk lubię i podziel się nim ze swoimi znajomymi. Miłego dnia.